Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Kasiu. Pyta Pani, czy coś pamiętam. Wie Pani, coś mi świta, że było coś o jakiejś koleżance, ale co dokładnie, to, to, to nie, nie, nie wiem, nie pamiętam. Tyle tego jest, że no przepraszam, ale nie sposób zapamiętać każdej interpretacji. Dobra, zatem e, chciałaby Pani coś zmienić. Jak ułoży się Pani przyszłość zawodowa? Czy przypisana jest Pani w krótkim czasie zmiana pracy? Pani urodzona. Proszę Pani, no ja bym powiedziała, że tak. Jak najbardziej. To jest na razie z przełożenia, tak? E, może też być, wie Pani co, no troszkę tu za mało jest przesłanek, sam mag, żeby mówić o jakiejś nauce, szkoleniach, ale przy tym jest kobieta przy magu, to może być kobieta, dzięki której, tak, może Pani coś nowego stworzyć, albo to tą kobietą jest Pani, może znak zodiaku się tu nie zgadza, natomiast jakby karty w tym momencie mówią o Pani stabilizacji, także to jest na razie przełożenie, ale mamy pazia denarów, mamy, mamy trójkę buław, czyli coś takiego karty pokazują, że jest podjęta decyzja, tak? Pani chce zmienić coś w pracy i ta decyzja jest, a trójka daje taką możliwość sięgnięcia po to coś. To już nie tylko się planuje, ale i realizuje te plany. Zatem no, wie Pani, no na razie do, dobrej myśli chyba proszę być. Zobaczmy, jak się poukłada Pani przyszłość zawodowa w najbliższym czasie. Proszę Pani, no więc tak. Yy, widać, że jeśli chodzi o Pani pracę, coś się zamknie i zarazem otworzą się nowe perspektywy przed Panią. Yy, pytanie tylko, Czy Pani z tego skorzysta? To jest raz. Dwa. Co Pani robi jeszcze, żeby doprowadzić do tej zmiany pracy? Czy Pani kontaktuje się z ludźmi? Czy Pani kontaktuje się z tą koleżanką, o której Pani mówiła? Czy Pani wysyła C V? Bo pierwsze dwie karty to są karty naprawdę bardzo dużego działania, tak? Dobrze by było działać i wtedy pojawia się karta śmierci, czyli karta transformacji. Zamyka jedne drzwi, otwiera drugie. Człowiek się wykluwa, że tak powiem, na nowo, w lepszej i ładniejszej formie. Natomiast kolejne karty e, podpowiadają coś takiego, że Pani będzie się przyglądać tej ofercie, która do Pani przyjdzie. Będzie się Pani temu przyglądać, a i jednocześnie jakby do końca nie będzie Pani z tego zadowolona. Będzie Pani, no być może, no nie wiem, urażona, stwierdzi Pani, że jednak to nie to, że coś miało być inaczej. E, może mieć Pani również obawy, że okej, dobra, pójdę w to nowe miejsce, ale e, czy tam będą perspektywy rozwoju? To jest raz. E, dwa, też karty podpowiadają, że e, to, ta możliwość transformacji u Pani będzie również powiązana z jakąś walką. Z jakąś walką, przepychankami. I teraz jak się Pani odnajdzie w tej całej sytuacji? Jeszcze jedno mi przyszło do głowy, a mianowicie w tym miejscu, w którym Pani jest, nie wiem, czy są jakieś osoby zarządzające, kierownik, kierowniczka, któraś z tych osób może odejść, bo droga dla tej osoby, dla tej osoby lub osób jest zamknięta, tak? Zmienia się, transformuje się. Czyli niewykluczone, że karty również podpowiadają um, informacje na temat tej pracy, w której Pani przebywa, tak? Natomiast hasłem tego czytania jest, czy Pani sobie znajdzie nową pracę, więc zalecane jest przede wszystkim działanie. Zarówno cesarz, jak i mm, rycerz buław to są karty wybitnie działające, tak? Do przodu. E, paź kielichów, dobra propozycja, paź mieczy, konieczność nauki, ale jednocześnie taki strach, czy ja sobie poradzę.
Czy ta cała sytuacja będzie dla mnie sytuacją rozwojową, żeby nie wpaść z deszczu pod rynnę. Trzeba będzie tutaj trochę powojować, ale z sukcesem. Dziesiątka kielichów, trójka denarów, nowa y, współpraca, tak? Ale i tak, i tak przy tej współpracy, pracy, współpracy, ym, cały czas coś się dzieje, wie Pani, za plecami. Ja teraz sprawdzę w sensie niekorzystnym, że ktoś kopie pod kimś dołki, obmawia, jest nieszczery, ktoś chce coś uśpić czyją czujność, za, zrobić coś za plecami, ubiec w czymś, tak? Czyli w, no wie Pani, taka rywalizacja, krótko mówiąc. Zapytam jeszcze, co się dzieje u tej pani, dlaczego ona się z panią nie kontaktuje. Proszę Pani, proszę sprawdzić, czy u niej wszystko w porządku, bo mamy kartę wieży, więc jakby u niej samej nastąpiły zmiany i to zmiany z zewnątrz, które mają na nią wpływ. No, nie wiem, no nie chcę mówić, że może sobie nogę złamała, prawda? Ale mm, więc mówmy oględnie, że, że u niej nastąpiły zmiany, czy w pracy, czy zmiany życiowe i ona jest jakby w jakiejś też sferze walki o swoje, walki o, o, o powrót, o pozycję, ale jej się uda. Także niewykluczone, proszę Pani, że ta osoba nie kontaktuje się z Panią nie dlatego, że nie, dotr- nie chce dotrzymać słowa, czy chce Panią oszukać. Nie, wręcz przeciwnie, tu karty podpowiadają, u niej w życiu się coś wydarzyło i myślę, że dobrze by było, żeby Pani to, krótko mówiąc, jakoś sprawdziła, nawiązała kontakt, tak? Jakie intencje ma w dalszym ciągu ta kobieta e, do Pani? Paź denarów. Cały czas ona myśli o tym, o pracy. Przepraszam, rycerz denarów. Tak, rycerz denarów, żeby tą sprawę e, dla Pani zamknąć, więc ja bym na Pani miejscu się nie poddawała. Coś, <clears throat> to, że u Pani nastąpi transformacja w pracy, w szukaniu pracy, no jest jakby tutaj bardzo mocno podkreślone. <clears throat> Coś się kończy, coś, coś się zaczyna. Natomiast nie jest to wszystko jakby takimi płatkami róż wysypane. Cały czas jest rywalizacja, cały czas jest podkopywanie, cały czas jest obgadywanie. Trudna taka sytuacja, wie Pani, Ktoś chce coś uzyskać, yy, Pani chce swoje i, i tutaj na tym, na tym poziomie, na tej płaszczyźnie jakieś się pojawiają tarcia i konflikty, tak. Czy finałowo będzie Pani pracować w tej instytucji, o której Pani napisała w mailu? No tu karty podpowiadają, że jest przed Panią nowa jakaś droga, tak? Jest dużo ludzi, są, jest nauka, jest szkolenie, można będzie czegoś się nauczyć i, i, i podnosić swoje kwalifikacje. Jest szereg ludzi, którzy będą skłonni tutaj z, czy z Panią współpracować, czy generalnie Pani pomóc. Natomiast no i jest as buław. Proszę Pani, naprawdę są duże, um, duże przesłanki ku temu, że jakaś propozycja nowej drogi dla Pani, czyli może to być tak, że to może nie być w tym miejscu, które było pierwsze zakładane, nie wiem, dział, czy tam jak to się tam nazywa w tej instytucji, e, tylko może być zupełnie coś innego. Czyli instytucja jakby ok, ale nie to miejsce, tylko inne, tak? Jest ten as buław, nowa propozycja. Natomiast rozkładam tyle tych kart i czego mi tutaj, nie wiem, co Pani robi źle? Może co Pani robi źle w tych poszukiwaniach pracy? No właśnie. E, przepraszam bardzo. I mam tutaj kartę pustelnika. No właśnie. Widzi Pani, to co Pani robi niekoniecznie dobrze. To tak jakby Pani um, sama siedziała, odizolowana. No właśnie, brakuje tego działania z Pani strony. Rozmowy, działania, takiego, wie Pani, wkręcenia się trochę. Pustelnik jest sam, duma nad swoją drogą życiową, ale siedzi i duma, tak? Nie ma tego bodźca, nie ma tego e, e, szarpnięcia takiego do przodu. No musi Pani wyjść do ludzi, otworzyć buzię, zacząć pytać, zacząć działać. E, no i co jeszcze? E, niewykluczone również, że przy tej całej zmianie pracy może Pani również zacząć, konieczne będzie zaczęcie od miejsca, które jest poniżej Pani kwalifikacji, tak? Bo pustelnik, no on jest mędrcem, a to jest karta, co Pani robi źle. Czyli uważa Pani, że ma Pani, i słusznie, oczywiście, ceni Pani siebie, ceni Pani swoje umiejętności, natomiast brakuje takiej elastyczności, że okej, ja chcę gdzieś zacząć, w innym miejscu, to może troszeczkę tak, wie Pani, spuszczę z tych swoich mm, oczekiwań. Oczekiwania są dobre, natomiast no, żeby to nie było e, takie idące w kierunku zablokowania siebie, tak? Co Pani pomoże, może pomóc w tych poszukiwaniach? No jest as buław. As buław daje możliwość, podsuwa, nie wiem, idzie Pani ulicą, widzi Pani ogłoszenie, otwiera Pani internet i tam jest ogłoszenie. Rozmawia Pani z kimś, a ktoś mówi coś. To jest zupełnie coś takiego zaskakującego. Warunek jest jeden, żeby Pani tę szansę chwyciła, tak? Żeby nie zablokowała się Pani w tym pustelniku. Ja tu siedzę, czekam, oczekuję, samo na mnie spadnie, mam swoje określone oczekiwania, a Ty, świecie, dopasuj się do tych tam oczekiwań, tak? Bo owszem, no jest to jakieś myślenie, ale może zająć Pani dłuższy czas. Zatem okazja jest, przyjdzie, e, tylko tak jak to w asach bywa, coś trzeba będzie zacząć od początku. Być może, no karta słońca, proszę Pani, no Pani sobie zna- znajdzie, Pani zmieni tę pracę, no tylko naprawdę trochę w tym wszystkim takiej e, otwartości, e, giętkości, tak, żeby okej, no to mi troszkę nie pasuje, ale perspektywa jest dobra na przykład, a tu no coś trzeba tak się dostosować, dopasować. Więc, e, więc myślę, że troszeczkę w ten deseń Pani powinna, Pani powinna pójść. <clears throat> O co jeszcze mogę zapytać? Co Pani robi źle? Co zrobić, żeby... No jest ten as buław. <sighs> Niech się Pani... No jest. To jest Pani stan obecny. Trójka mieczy. Złamane serce. Poczucie zranienia. Taka jakby rozpacz. A to są karty na przyszłość. Słońce i moc. Proszę być. Proszę być, proszę Pani, bardziej taką osobą mm, otwartą, ale to już mówiłam. Pokonywać małymi krokami przeszkody, nie blokować się, nie upierać tylko i wyłącznie przy swoim zdaniu. No. I będzie przed Panią wybór. Będzie Pani miała wybór. Pytanie, czy Pani zdecyduje się na ten wybór, bo tak jak mówiłam wcześniej, mam wrażenie, że dzieje się przy Pani jakaś transformacja, a Pani Bardzo krytycznie do tego podchodzi, tak? No więc dobra, zrobię jeszcze, czy zostać tu, gdzie Pani jest i nie narzekać, no czy właśnie y, z-, zacząć coś w końcu robić w kierunku. Okej. No, karta sukcesu, karta informacji, czyli tutaj podstawą jest informacja w tym wszystkim. Za-, musi Pani zasięgnąć informacji. Tu zostaje Pani na tym, y, gdzie jest, tu sobie szuka innego miejsca. No lepsze karty wychodzą na y, inne miejsce. Y, tu, gdzie Pani jest, proszę wykorzystać jeszcze y, w karcie maga, no przede wszystkim szansa, tak? Szansa tworzenia czegoś. Um, więc może również Pani w tej instytucji, w której Pani obecnie pracuje, um, w coś takiego może się pojawić, że e, będzie się coś tworzyć, tak? I no z jakichś przyczyn, ale Pani nie będzie chciała w tym wziąć udziału, tak? To jest jedna interpretacja. Druga, e, w karcie maga, to jest kart, mag, to jest karta zmiany. Chce Pani tworzyć coś nowego, jednocześnie e, niby z jednej strony Pani chce tworzyć co, coś nowego, a z drugiej strony jest takie bardzo duże poczucie żalu, że e, trzeba odejść. No to albo się chce zmienić, albo się żałuje, że trzeba odejść, tak? No to tu, to musi być sprecyzowane. Zostanie Pani tam dłużej, e, wynik trójka mieczy, nerwy, stres. Niestety. E, drugie miejsce, dwójka kielichów. Uzyska to Pani dzięki rozmowie. Dzięki przyjaznej rozmowie i przyjaznemu człowiekowi. Będzie się Pani tam czuła stabilnie i będą możliwości rozwoju. No tylko trzeba, trzeba e, chcieć. A, a powiedziałabym, że no, jeżeli to jest karta informacji, to te dobre informacje e, do Pani przyjdą, tak? Tylko tak proszę się odezwać do ludzi. Dziękuję bardzo.